Czy wiedzieliście, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty to pierwszy uniwersalny rok dziewiąty od dwa tysiące szesnastego roku? Kosmiczne wydarzenie, które wymusza zakończenie wszystkiego, co blokuje wasz duchowy rozwój. Nie jesteście jak inni. Wasza obecność nie dąży do świecenia, ona transformuje. Wkraczamy w rok dwa tysiące dwudziesty piąty, który oznacza zakończenie dziewięcioletniego cyklu. W numerologii rok dwa tysiące dwudziesty piąty daje nam dwa plus zero plus dwa plus pięć równe dziewięć. Uniwersalny rok dziewiątą, energię ukończenia, głębokiej transformacji i wyzwolenia. W mniej niż dwadzieścia minut odkryjecie dokładnie te pięć zmian, które ta energia wywołuje teraz i jak je wykorzystać, aby przyspieszyć waszą transformację, zanim zamknie się to kosmiczne okno. Po prowadzeniu tysięcy ludzi przez ich duchowe przebudzenie przez ostatnie piętnaście lat mogę potwierdzić, że to, co przewidział Carl Jung, realizuje się dokładnie teraz. Zacznijmy od najbardziej potężnej zmiany, tej, która być może już dzieje się w waszym życiu, a wy nawet tego nie dostrzegacie. Pierwsza zmiana – wielkie dopełnienie. Uniwersalny rok dziewięć oznacza koniec głównego cyklu kosmicznego, który rozpoczął się w dwa tysiące siedemnastym roku. Ta energia dopełnienia zmusza ludzkość do przeanalizowania wszystkiego, co nie jest już zgodne z jej duchową ewolucją. To pierwszy uniwersalny rok dziewiąty od dwa tysiące szesnastego roku, a jego wpływ będzie wykładniczy. Carl Jung nauczył nas, że zbiorowa nieświadomość przechodzi przez cykliczne fazy transformacji. Ostatni rok dziewiąty w dwa tysiące szesnastym roku przyniósł znaczące wstrząsy polityczne, społeczne i duchowe na całym świecie. To wymuszone dopełnienie ujawniło struktury, które nie służyły już ludzkiej ewolucji. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta energia powraca wzmocniona. Wyszukiwania dotyczące numerologii dwa tysiące dwudziestego piątego wzrosły o trzysta czterdzieści procent, wskazując na zbiorową świadomość tej transformującej mocy. Mary, jedna z moich konsultantek, wyznała mi, że odczuwała tę energię już w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Intro end, intro end. Wszystko, co już mi nie służyło, zaczęło się jednocześnie rozpadać, powiedziała mi. Moja praca, związek, nawet nawyki żywieniowe, jakby wszechświat robił za mnie porządek.
To doświadczenie doskonale ilustruje to, co opisywał Jung. Ale oto, co jest jeszcze bardziej fascynujące. To dopełnienie nie dotyczy tylko innych. Przekształca właśnie teraz twoje własne psychologiczne D N A. To dopełnienie nie dotyczy tylko zewnętrznych struktur. Dotyka twojej własnej psychiki, wymuszając zakończenie osobistych wzorców, toksycznych relacji i ograniczających przekonań, które nosiłeś przez lata. Energia dziewiąta mówi, to co już nie rośnie, musi odejść. Jung nazywał ten proces enantiodromią, tendencją rzeczy do przekształcania się w swoje przeciwieństwo, gdy osiągają swoje ekstremum. To, co uważałeś za swoją siłę, może odsłonić swoją słabość. To, czego unikasz, może zawierać twój największy potencjał wzrostu, ale to zewnętrzne dopełnienie to jedynie widoczna powierzchnia głębszego procesu. Bo ta sama energia, która wymusza ukończenie cykli, ujawnia też to, co było w tobie ukryte od zawsze. To, co teraz ci ujawnię, całkowicie zmieni twoje postrzeganie tego, co naprawdę dzieje się z tobą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Druga zmiana, pojawienie się cienia, energia zakończenia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wymusza to, co Jung nazywa indywiduacją. Proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, poprzez integrację wszystkich części twojej psychiki, w tym tych, które odrzuciłeś. Jung przewidział, że ludzkość będzie musiała stawić czoła zbiorowym kryzysowi cienia przed osiągnięciem całości. Ta przepowiednia spełnia się teraz. Terapeuci odnotowują sześćdziesiąt procent wzrost konsultacji z powodu kryzysu egzystencjalnego od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Weźmy na przykład Marka. Zawsze postrzegał siebie jako osobę cierpliwą i życzliwą, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zaczął zauważać rosnącą drażliwość. Zamiast ją odrzucić, zbadał ten cień. Odkrył, że ukrywał swoją stłumioną pasję twórczą, potrzebę artystycznego wyrażania siebie, którą zdusił ze strachu przed osądem. Twój osobisty cień zawiera nie tylko twoje ciemne aspekty, ale także twoje niewyartykułowane potencjały, twoje ukryte talenty, twoją autentyczną moc, którą stłumiłeś ze strachu przed społecznym osądem.
Rok dziewiąty zmusza ten cień do wynurzenia się, czasami tworząc chaos i zamieszanie, ale zawsze w celu integracji. To wymuszone wynurzenie przejawia się przez specyficzne symptomy: powrót wypieranych wspomnień, konfrontacja z powtarzającymi się wzorcami w waszych związkach, poczucie bycia nie w fazie z waszą dawną tożsamością, nieodparty pociąg do praktyk duchowych czy twórczych, które zaniedbywaliście. Zatrzymajcie się na chwilę, rozpoznajecie któryś z tych symptomów we własnym życiu, podzielcie się w komentarzach, który najbardziej do was przemawia. Zbiorowy cień wynurza się także poprzez światowe kryzysy, ujawnienia korupcji, upadek systemów opartych na manipulacji zamiast na autentyczności. Jung mówił, wszystko co nieświadome zostanie wyrzutowane. dwa tysiące dwudziesty piąty czyni widocznym to, co było ukryte. To ujawnienie cienia nie jest karą, jest wyzwalające. Pozwala wam przestać tracić energię na utrzymywanie społecznych masek i zacząć prawdziwą pracę stawania się autentycznie sobą. Czy zauważyłeś to wynurzanie się cienia w swoim życiu? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Nie jesteś sam w tym procesie. To wynurzanie się cienia, które właśnie zbadaliśmy, to tylko preludium do głębszego procesu alchemicznego. Sam Jung używał alchemii do zrozumienia tych przemian psychiki. Ta trzecia zmiana zaszokowała cię swoją głębią. Carl Jung wykorzystywał alchemię do zrozumienia tych przemian psychiki. Ta trzecia przemiana zaskoczy cię swoją głębią. Tradycja alchemiczna opisuje duchową przemianę w kilku fazach. Pierwsza, zwana nigredo lub czernieniem, reprezentuje psychologiczny rozkład niezbędny przed odrodzeniem. dwa tysiące dwudziesty piąty rok masywnie aktywuje tę fazę nigredo w zbiorowej świadomości. Jung posługiwał się alchemią jako metaforą procesów psychologicznych. Nigredo odpowiada momentowi, gdy ego musi symbolicznie umrzeć, aby umożliwić wyłonienie się autentycznego ja. Ta psychologiczna śmierć nie jest dosłowna, to rozpad fałszywych identyfikacji, odziedziczonych przekonań, automatycznych wzorców, które utrzymywały cię w ograniczeniu. Pozwolę sobie to po prostu wyjaśnić. Wyobraźcie sobie, że wasza osobowość to jak dom. Nigredo to moment, kiedy musicie zburzyć mury, które was ograniczają, aby zbudować coś bardziej autentycznego. To niewygodne, ale konieczne.
Zapisy na kursy pracy z cieniem wzrosły o dwieście siedemdziesiąt pięć procent od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co wskazuje, że ludzie intuicyjnie odczuwają potrzebę świadomego przejścia przez tę fazę nigredo, zamiast nieświadomego jej doświadczania. Czekajcie. Historia, którą wam teraz opowiem, zaskoczy was swoją idealną synchronicznością z tym, co być może przeżywacie. W waszym osobistym doświadczeniu Nigredo może objawiać się jako okres głębokiego kwestionowania wszystkiego, co myśleliście, że wiecie o sobie. To dokładnie to, czego doświadczyła Sophie w zeszłym roku. Doświadczona terapeutka nagle poczuła się opuszczona przez swoją pracę. Nie rozpoznawałam już osoby w lustrze, mówi. Ta Nigredo zmusiła ją do porzucenia tradycyjnego gabinetu terapeutycznego i stworzenia rewolucyjnego podejścia terapeutycznego, które łączy sztukę z naturą. Ta faza jest bolesna, ale niezbędna. Jung powiedział, nie ma narodzin świadomości bez bólu. Nigredo wypala to, co fałszywe, aby odkryć to, co w tobie prawdziwie wieczne. Autentyczność transformacji wymaga tej psychicznej śmierci przed odrodzeniem. Autentyczne tradycje duchowe zawsze to uznawały. Nie można dodać nowego do starego. Stare musi ulec rozkładowi, aby nakarmić nowe. dwa tysiące dwudziesty piąty przyspiesza to zbiorowe nigredo. To, co wygląda jak upadek, jest w rzeczywistości przygotowaniem do bezprecedensowego odrodzenia. Ale oto fascynujący paradoks. Ta psychiczna śmierć nigredo nie izoluje cię, lecz łączy. Uwalniając osobiste ego, twoje serce otwiera się naturalnie na całą ludzkość. Kolejna zmiana ujawni, dlaczego tak wiele osób odczuwa niewytłumaczalne wezwanie do służenia ludzkości. Czwarta zmiana – przebudzenie humanitarne. Energia dopełnienia roku. Dziewiąty popycha ludzkość poza egocentryczne troski w kierunku tego, co Jung nazywał szerszą osobowością, utożsamienia się z całą ludzkością, a nie z wąskimi interesami osobistymi. Po raz pierwszy od dziesięcioleci pokolenie wybiera pracę wewnętrzną zamiast zewnętrznego sukcesu. siedemdziesiąt trzy procent młodych dorosłych priorytetowo traktuje teraz rozwój duchowy nad wzrostem finansowym, co oznacza historyczną zmianę świadomości pokoleniowej. Ale oto sekret, którego Jung nie przewidział.
Ta przemiana przyspiesza teraz w tempie, które przeczy wszelkim przewidywaniom. Jung teoretyzował, że nieświadomość zbiorowa ewoluuje fazami. Opuszczamy fazę dominującego ego, aby wejść w fazę ego służącego czemuś większemu. Ta przemiana przyspiesza wykładniczo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy zauważyłeś tę zmianę w sobie? To uczucie, że odnoszenie sukcesu kosztem innych pozostawia teraz w tobie gorzki smak? To twoje serce budzi się do zrozumienia wzajemnych połączeń. Zatrzymaj się na chwilę, aby poczuć tę prawdę w swoim ciele. To humanitarne przebudzenie nie przejawia się przez poczucie winy czy moralny obowiązek, ale przez naturalne rozszerzenie serca. Zaczynasz fizycznie odczuwać, że twoje dobre samopoczucie jest połączone z dobrym samopoczuciem innych, że twoje osobiste uzdrowienie przyczynia się do zbiorowego uzdrowienia. Współczucie staje się mniej pojęciem, a bardziej przeżywaną rzeczywistością. Nie możesz już ignorować cierpienia wokół ciebie, nie z powodu masochizmu, ale dlatego, że twoja wrażliwość przebudziła się do fundamentalnej jedności życia. Ta ekspansja świadomości często towarzyszy zwiększonym zdolnościom intuicyjnym, częstym synchronicznościom, poczuciu jaśniejszego wewnętrznego przewodnictwa. Jung nazywał to aktywacją funkcji transcendentnej, zdolności do otrzymywania informacji poza racjonalnym intelektem. I to właśnie w tym momencie dzieje się coś niezwykłego. Czy czujesz tę ekspansję w sobie już teraz? Duchowe przebudzenie ludzkości w dwa tysiące dwudziestym piątym przygotowuje ludzkość na zbiorowe wyzwania, które będą wymagać współpracy opartej na rozpoznaniu jedności, a nie konkurencji opartej na separacji. Jeśli to rezonuje z twoim doświadczeniem, koniecznie zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wglądów w proces transformacji. Uwaga! Ta ostatnia przemiana jest najbardziej niebezpieczna. Ale tutaj ta ekspansja świadomości staje się naprawdę wymagająca. Ponieważ Jung nauczył nas, że żadna prawdziwa transformacja nie jest możliwa bez przejścia przez to, co nazywał strażnikiem progu, ostatecznym testem twojej duchowej autentyczności.
Może on zamienić twoje przebudzenie w duchową pułapkę, jeśli nie jesteś przygotowany. Piąta zmiana. Strażnik progu. Najbardziej kluczowa zmiana, którą aktywuje dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to zdolność rozróżniania między autentyczną transformacją a tym, co Jung nazywał duchową inflacją. Ego, które przebrało się za duchowy rozwój. Jung ostrzegał, że większość praktyk duchowych to wyrafinowane formy ochrony ego. Duchowe ego jest bardziej subtelne i niebezpieczne niż ego materialistyczne, ponieważ używa języka transcendencji, aby uniknąć prawdziwej transformacji. Oto konkretny przykład. Wyobraźcie sobie kogoś, kto medytuje dwie godziny dziennie, ale nadal odmawia przeprosin, gdy krzywdzi swoich bliskich. Wykorzystuje swoją duchowość, aby uniknąć prawdziwego rozwoju emocjonalnego. To właśnie Jung nazywał duchowym ego. Wyobraźcie sobie kogoś, kto używa medytacji, aby uniknąć problemów w relacjach. Jestem w pokoju, mówi, ale ucieka od wszelkich konfliktów. Strażnik ujawni, że jego pokój w rzeczywistości ukrywa strach przed intymność. Oto różnica między autentyczną transformacją a spiritual bypassing. Terapeuci specjalizujący się w autentycznej pracy z cieniem odnotowują sto osiemdziesiąt procent wzrost liczby klientów dążących do przezwyciężenia duchowego omijania, używania koncepcji duchowych w celu uniknięcia niezbędnej pracy psychologicznej. Zatrzymaj się, weź głęboki oddech. Czy czasami używasz duchowości, żeby uniknąć odczuwania swoich trudnych emocji? Bądź szczery ze sobą. Strażnik progu testuje twoją szczerość. Ujawnia, gdzie używasz duchowości, żeby czuć się wyjątkowy, zamiast stać się prawdziwy. Odsłania twoje ukryte motywacje, czy szukasz transformacji, żeby być podziwiany, czy żeby być wolny. Ten strażnik ujawnia się przez kryzysy, które odsłaniają twoje ukryte przywiązania. Twoja praktyka medytacyjna może ujawnić twoją potrzebę kontroli. Twoja praca uzdrowicielska może ujawnić twoją potrzebę bycia uratowanym. Twoja służba innym może odsłonić twoją potrzebę bycia potrzebnym. Weźmy na przykład Sarę. Myślała, że pomaga innym z czystej szczodrobliwości, ale gdy nikt jej nie dziękował, czuła się zgorzkniała. Strażnik właśnie odsłonił, że jej służba ukrywała potrzebę uznania. Ta świadomość uwolniła ją, by służyć autentycznie. dwa tysiące dwudziestego piątego intensyfikuje te testy autentyczności. Energia dopełnienia nie znosi już półśrodków. Pyta, czy jesteś gotowy uwolnić nawet swoją duchową tożsamość, aby odkryć, kim naprawdę jesteś? Autentyczne przejście przez tego strażnika wymaga tego, co Jung nazywał pokorą wobec nieznanego. Musisz porzucić swoją potrzebę rozumienia, kontrolowania, nawet uzdrawiania, aby pozwolić transformacji przepłynąć przez ciebie, zamiast próbować nią sterować. To autentyczne poddanie się aktywuje to, co mistycy nazywają łaską, pomoc inteligencji większej niż twoje osobiste ego. Jung nazywał to funkcją transcendentną, mostem między świadomym a nieświadomym, który umożliwia prawdziwą indywiduację. Uwaga! To, co za chwilę ci ujawnię, może całkowicie zmienić twoje podejście do tych przemian. Ale tylko wtedy, gdy jesteś gotów być całkowicie szczery sam ze sobą. Nawigacja pięciu przemian. Odkryłeś już pięć potężnych przemian, które wyzwala energia zakończenia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wielkie dopełnienie, wyłonienie cienia, fazę Nigredo, przebudzenie humanitarne i strażnika progu. Te kosmiczne transformacje oferują ci jasną ścieżkę ku twojej autentycznej ewolucji. Teraz oceńmy razem, na jakim etapie się znajdujesz. Dla pierwszej przemiany, energii dopełnienia, zadaj sobie to pytanie. Co naturalnie kończy się w twoim życiu w tym momencie? Nie stawiaj oporu. Zapisz swoją odpowiedź. Dla drugiej, wyłonienia cienia, podejdź do swojego cienia z ciekawością, a nie z osądem. Który aspekt siebie najbardziej odrzuciłeś? Ta energia czeka na twoje uznanie. Dla trzeciej, Nigredo, pozwól tej symbolicznej śmierci rozkłożyć cię psychologicznie. Zatrzymaj się tutaj. Zamknij oczy na trzy sekundy i naprawdę poczuj to pytanie w swoim ciele. Jaką emocję odczuwasz? Dla czwartej, przebudzenie humanitarne, rozwijaj swoją zdolność do współczucia, zaczynając od siebie. Dla piątej, strażnik progu, pozostań czujny wobec duchowej megalomanii. Wykorzystaj każde duchowe doświadczenie, by stać się bardziej pokorny, bardziej ludzki, bardziej prawdziwy.
Jung powiedział, twoja wizja staje się jasna, gdy patrzysz w swoje serce. Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. dwa tysiące dwudziesty piąty oferuje ci bezprecedensową możliwość spojrzenia do wewnątrz przy wsparciu energii kosmicznych wyrównanych dla transformacji. Ta okazja nie wróci aż do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Ta okazja nie powróci aż do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Twoja osobista transformacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przyczynia się do zbiorowej ewolucji ludzkiej świadomości. Nie jesteś sam w tym procesie. Uczestniczysz w największej duchowej podróży współczesnej historii. Właśnie odkryłeś dokładnie to, co ci obiecałem. Pięć potężnych zmian, które energia końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyzwala, aby przyspieszyć twoją autentyczną transformację. Co jeszcze ważniejsze, posiadasz teraz mapę nawigacyjną, aby świadomie przeżyć ten kosmiczny rok bez bycia przytłoczonym. Jeśli czujesz, jak ta energia kosmicznej transformacji cię wzywa, nie pozwól, aby ta święta okazja minęła bez ciebie. Kliknij subskrybuj teraz, aby otrzymać moje ekskluzywne wskazówki dotyczące uniwersalnego roku dziewięć, ponieważ ta możliwość transformacji wspomaganej przez energie kosmiczne nie powróci aż do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Twoja ewolucja duchowa nie może już czekać. W komentarzach opowiedz nam, jaką przemianę właśnie przechodzisz teraz. Twoje autentyczne świadectwo pokieruje inne dusze ku ich własnemu przebudzeniu, a wszechświat wynagrodzi cię za tę służbę zbiorowej świadomości. Zacznij już dziś. Wybierz jedną z pięciu przemian, która najbardziej do ciebie przemawia i obserwuj, jak manifestuje się w twoim życiu w tym tygodniu. Twoja świadoma transformacja zaczyna się teraz.